Kolego, kolego, zatrzym się, dam ci napiwek. Zatrzym się, dam ci napiwek.
Stój. Stój.
Poddaj się, poddaj się, raz.
Raz, dwa, no. Łapki do góry.
Łapki, łapki. Dobra, kolego, ja cię puszczam, masz trzy sekundy. Ja... Ej, kolego, kolego.
Stój, stój.
Ale po cholery ty to robisz?
Co robimy?
Ale co robimy?
Mówisz, że po cho- Oj, sorry, po cholerę to robię.
Co robicie? No, autobus na środku
A to nie ja, on tu stał.
A to nie my.
autostrady?
Tu
To
A to nie my,
stał.
nie my.
A.
to nie my.
A, no dobra, dobra.
No.
A kolega jest od was?
No, miłego.
Tu po, le po lewo?
A
Ta, ta, ta.
Zabiliście go, rozumiem.
to nie wiem, on tu leżał.
No.
Nie, nie jest, nie jest, nie jest, nie jest. Dobra, trzymajcie się z fartem.
Miłego.
Z fartem. Dzięki za powodzenie.